Kapsajcyna, chili, tysiące skowili. To jest wyzwanie ostrości!
Witam Państwa serdecznie w kolejnym wyzwaniu ostrości z tej strony Mike Van T.
Z tej strony Sunny Pete.
I Bart Screamer.
Tak jest, jest tutaj, mamy wyjątkowego gościa dzisiaj. Jak widzicie, jest zamaskowany. Zaraz wyjaśnimy wszystkie przyczyny tego stanu rzeczy. On nie chce upubliczniać swojego wizerunku, ponieważ ma ku temu powody. Więc zdecydowaliśmy, że po prostu bardzo chcieliśmy, żeby z nami wystąpił i zdecydowaliśmy taki kompromis, że właśnie zamaskujemy go tutaj, tak jak widzicie, pojawi się tutaj w takiej zamaskowanej formie i jest tutaj z nami. Cieszymy się, że w końcu do tego doszło i będzie z nami testował.
No, jesteśmy bardzo wdzięczni, że w ogóle zgodził się, nie?
Dokładnie tak, bo tak jak już niektórzy z Was chcieli, żebyśmy udostępnili nasze stare filmy, które jeszcze nie tworzyliśmy pod kątem YouTube'a. Na nich właśnie też tutaj ten tutaj kolega Bart się pojawiał, ale no on nie chce tutaj kolega upubliczniać swojego wizerunku, więc te filmy dlatego nie mogą się właśnie pojawić. Ale teraz właśnie macie tutaj tego kolegę, tutaj jest właśnie razem z nami, będzie testował, jest zamaskowany, jest wszystko gra, że tak powiem. I lecimy dzisiaj z sosem kolejnym. Jest to konkretnie też sos dosyć wyjątkowy, ponieważ już go testowaliśmy, właśnie pojawił się na filmach, które nie zamieszczaliśmy na YouTube'a i teraz wracamy do niego ponownie, też dzięki uprzejmości kolegi naszego, innego. Wspomnę o nim, bo prosił, żeby o nim wspomnieć. Pozdrawiamy Pity Pit, pozdrawiamy Pitego Pita. I tak, i jest to już nasze w sumie trzecie podejście, żeby ten sos nakręcić, zrecenzować. Pewnie tak jak widzicie, jest to już troszeczkę, no, wyjedzony, spróbowany, ponieważ no już mieliśmy podejścia. Próbowaliśmy tutaj zrobić, taki, że tak powiem, wprowadzić dużo zmian do naszych wyzwań. No skończyło się na tym, że cały jednak materiał musiał trafić do kosza, bo po prostu wyszedł z tego totalny chaos. Jest to nasze w sumie już, w związku z tym, jest to nasze w sumie już trzecie podejście, można tak powiedzieć. Dobrze, rozgadałem się strasznie. Może Majku, powiesz, co to w ogóle jest za sos, jak on się nazywa?
To jest Captain Thom Voodoo, West African Voodoo Juice.
Jak widzicie, jest on, ma gadżet. Laleczkę. Tak to wygląda. Dobrze, więc tak ten sos się prezentuje. No, laleczka niby fajny gadżet, ale tutaj widać, że zaraz się rozpadnie. Zresztą ja też miałem, kiedy wcześniej ja kupowałem ten sos, bo wcześniej ten sos był przeze mnie kupiony, to no już zaczyna tutaj spadać. To ta moja laleczka też nieco inaczej wyglądająca, ale też podobnie jakościowo wykonana, po prostu słabo. No, gadżet jest po prostu, że tak powiem, nie warty ceny tego sosu, za którą się za niego płaci, też właśnie ze względu na tą właśnie, że o, to tutaj właśnie laleczkę. Jest tutaj na magnes, na lodówkę, można sobie przyczepić laleczkę voodoo, żeby przyniosła szczęście bądź nieszczęście. Tu jest dokładna instrukcja, jak go używać. No, ale nie po to dzisiaj tu jesteśmy, nie to nas interesuje, nie jest to główny aspekt. Zabieramy się za sos. Dobra, to ja wam zaraz przeczytam skład tego sosu. Prezentuje się następująco. Captain Thom's West African Voodoo Juice.
Papryka red savina, cebula, biały ocet, cukier brązowy, cukier biały, sok z papai, banany, rum, sok z limonki, ekstrakt z papryki, sól, przyprawy. No więc jak widzicie, dosyć jest to bogaty skład.
I można przyjąć takie wrażenie, że przez taki obszerny skład może smakować bardzo dobrze, na przykład takie sosy od High River, ale że znamy ten sos, to wiemy, że tak nie jest, nie?
Dokładnie, dokładnie. Więc ja mogę powiedzieć, że właśnie ten sos stworzył pojęcie zapachu przynajmniej, może nie smaku, ale zapachu piernikowego. No smaku też, pamiętam, był piernikowy. Jest to konkretnie taki zapach, bądź też właśnie smak goździków, tak jakby my określiliśmy go jako zapach pierników. To był pierwszy sos, który tak pachniał, potem jeszcze pojawiły się też kolejne, które tak pachniały, ale że tak powiem, ten w tym względzie jest prekursorem, więc przechodzimy do właściwego testu. Otwieram go. Może niech kolega nasz tutaj, nasz debiutant w tych wyzwaniach YouTube'owych opowie o wrażeniach zapachowych, o ile maska mu pozwoli.
Pozwoli.
<laughs> Czujesz?
Sany.
No.
No więc muszę powiedzieć, że da się wyczuć tutaj goździki, cynamon, no i ogólną ten pieprzność
Pieprzność też?
w tym sosie. Z tego, co ja mogę powiedzieć.
Aha. Ale też goździki, cynamon, czujesz?
Mhm.
No to by się zgadzało. Też uważam, że goździki.
No jest to.
Teraz ja, tak?
Sony.
Dobrze. No klasyczny ten zapach pierników. Ja bym tak w tle wyczuwał taką lekką jakby kwasowość, której w ogóle nie pamiętam z tego sosu.
Jak kwasowości nie wyczułem. Nie wyczułem.
No górę ma ten właśnie zapach tych pierników, tak zwany, czyli te goździki właśnie, tak jak tutaj kolega Bart wspomniał, te goździki właśnie.
Mhm.
No, tyle co mogę powiedzieć, ale czuję tak jakby lekko w tle trochę takiego, nie, pieprz, nie specjalnie, może, nie.
Pieprzu nie wyczuwasz? Pieprzności?
Ja pieprzu aż tak nie wydobywa się dla mnie jakoś tak.
No. Dobra, sprawdźmy. No to tak, typowo taki właśnie zapach <laughs> określany przez nas zapachem pierników.
Ników, czyli tak zwane goździki, tak zwane
I do tego plus słodki ocet, nie? Balsamiczny.
słodkość. Jakąś słodkość też tam troszeczkę czuję, ale to nie, ale głównie w tle jakbym czuł jakiś kwas, taką...
Słodki ocet, nie? To jest słodki ocet. No to słodki ocet właśnie. Lepiej odłóż kartkę, żeby nikt nie widział tego zapachu.
No. Dobra, oceny za zapach mamy wydane. Teraz udajemy się na małą przerwkę, aby móc przygotować sobie spaghetti. Przy okazji tylko chciałbym teraz właśnie podać pewną informację, że od tego wyzwania trochę się zmienia testowanie, więc teraz będzie wyglądać to tak, że na końcu każdego wyzwania, od tego momentu, na końcu będziemy losować nośnik, na którym będziemy testować w następnym wyzwaniu. Kolega Bart mi tutaj pomoże. Może kolega Bart niech wylosuje pierwszą kartę.
Odejdź kamery.
Zamknę oczy.
Nie musisz. No.
<laughs> Nie musisz, Barcie. I pokaż do bocznej kamery, co tam mamy za nośnik.
I to też.
No chyba widać. Jest to zupa. Więc będziemy sobie robić zwykłą zupkę, instanta. Burger.
Burger.
O, bardzo ładnie. Więc widzicie, był to burger. Normalny zwykły burger, gotowy, kupiony już po prostu też w sklepie.
Spaghetti. Chyba widać. Dobrze, dziękuję. No, dwa nośniki nam tylko zostały. Jedziesz następny. Proszę Państwa, Skiba, nasza dobra, znana poznańska Skiba.
Kiba.
Dobrze też również Wam znana z naszych wyzwań. Skiba. I ostatni nośnik, zostało nam pizza.
I zostało nam ostatnia.
No może być. Pizza gotowa, kupiona, do podgrzania, też wrzucimy w mikrofale i zrobimy.
Łyżeczka.
A, zapomniałem, bo to będzie stały punkt programu. Na pewno poza tym losowaniem będziemy próbować na łyżeczce.
No.
Ponieważ jest to jedyny słuszny, prawdziwy nośnik, na którym możemy ocenić prawidłowo smak i moc
I tak jest.
danego sosu. Dzisiaj wybraliśmy sobie z tej puli spaghetti, żebyście mogli zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda, więc będziemy jeść na spaghetti, zjemy sobie na łyżeczkach.
No.
Kolega Bart akurat tutaj w związku z taryfą ulgową będzie zjadł to na wykałaczce. Okej, no to wyjaśniliśmy wam troszeczkę, takie to ogłoszenie zajęło trochę czasu i trochę wydłużyło wyzwanie, ale mamy nadzieję, że teraz jest wszystko jasne. Jest to jedna z tych tutaj usprawnień, które już planowaliśmy jakiegoś czasu wprowadzić. Mamy nadzieję, że wam się spodoba. I wracamy do was za chwileczkę. Zostańcie z nami. Dobrze, jesteśmy już z powrotem, jak widzicie. Każdy ma tutaj swoją porcję, jak widzicie. I jest już gotowa, przygotowana do jedzenia, gorąca. Otwieramy, panowie, otwieramy. O, proszę bardzo, tak to się prezentuje. O, cała łycha. Bardzo jest lejący się, bardzo lejący się. No czuć tu ten zapach tych pierników. Dobra. Czyli daję sobie. No, jak woda praktycznie. Co niestety mamy szczęście do takich sosów.
Mhm. No.
I panowie, widelce w dłoń i możemy się zabierać.
Teraz trzeba dobrze to wymieszać.
Dokładnie. Gotowi?
Mm.
Startujemy?
No.
3, 4.
Czuję zapach. Wydobywający się.
Wow! Wow!
Ostrość też już wjechała na język.
Ostrość momentalnie.
Mocna.
Tak.
A kurczę, powiem ci, że chyba się wzmocnił od ostatniego czasu.
Ojej! Ale mocna jest.
No mocno jest kurczybyk. Tej ostatnio się chyba wzmocnił.
Mocny, mocny.
Wow!
Hej, od tego tydzień stał w lodówce się wzmocnił, kurczę.
Wow! Wow!
No. No mocny.
Chyba jest mocniejszy niż właśnie przy tych nieudanych próbach.
No był, jest mocniejszy. No, wzmocnił się. Kontakt z powietrzem zrobił swoje. Ale szybko.
Bardzo gorzki ten sos.
Mhm.
Muszę powiedzieć.
Zgadzam się. Jest goryczka, no.
W zapachu czuję właśnie te pierniki tak zwane.
Mhm.
Ale gorąco się rozchodzi. Już tutaj na wysokości płuc mi się
No.
Tak.
rozchodzi.
Ale tak jak kolega Bart Marcy, bardzo gorzki jest. Czujesz tą goryczkę w sobie.
A właśnie to chciałem powiedzieć, że
Ciepło rozchodzi się po całym gardle.
smakowo czuć taką gorzkość nieprzyjemną.
Dobrze, zapiszę sobie to, co czuję na spaghetti.
Ja chyba na razie sobie nie będę, ale dobra, jak wszyscy notują.
Ja spiszę wpierw pierwsza próba. Ostrość, dobra. O, jest kurde.
Ojej.
No jest ostry, no.
Mhm.
Ocen nie zdradzamy na razie.
Nie, nie, nie.
Nie, każdy sobie zapisuje. No smak to potem.
No, ja pierwszą...
Notujesz sobie teraz, jak to odczułeś?
Zanotowałem jak spaghetti, nie?
A, dobrze, to ja też sobie zanotuję. Barcie, też zanotowałeś, jak to czujesz smak?
Tak. Mhm.
Powiem ci, z każdą kolejną
Na razie
dawką, nie? No smak coraz jest gorszy według mnie, no coraz gorszy jest, nie? Ale coś naprawdę jest słuszne, na pewno jest ostrzejszy niż ostatnio był.
Łzy się u mnie pojawiły.
U mnie cieknie z nosa.
U mnie tylko łzy. Pali w gardło.
100% goryczki.
Jest goryczka, ale powiem, że ja dalej jem, jakby bardziej go przyjmuję, bo bardzo mi przeszkadzał w odbiorze jak smakowo ta goryczka. A im dalej jem, tym bardziej on wytrzymuje, ale ostrość się rozchodzi.
No. O. A u mnie jest na odwrót, wiesz? I z każdym kolejnym gryzem jest coraz bardziej gorzki, nie?
Sany, podałbyś mi chusteczkę?
Jest coraz bardziej gorzki, wiesz?
Się odwrócę.
Dyskretnie się tutaj Bart...
Na przykład pierwszy kontakt, nie? Na
<coughs> Ojej, ale mnie zaczęło to zdławić podniebienie. No głupio powiedziałem, ale czuję takie uczucie dławienia i taka ostrość, która się zaczęła na podniebieniu.
przykład pierwszy kontakt, który na przykład dostaje się do ust, nie?
No.
Czuję minimalny też kwas, taki leciutki, minimalny, to przez ułamek sekundy, nie? Ale potem przegryzam, to już tylko goryczka się rozchodzi. No i bardzo mocno, mocno ostrość, nie? No jest konkretna ostrość, no.
O, jest ciężko.
Ale spójrzcie na to, co się dzieje, widzowie. Sany, zaprawiony w boju, cierpi, wyje, a kolega Bart. Niby świeżak w tych sprawach, no spokojnie, nic się nie dzieje. Luzik.
Wow.
Kontempluje to w milczeniu, nie?
Ojej.
No.
Gorąco. Bardzo...
A powiem ci, że czuję to chyba we flakach już.
Ja jeszcze nie. Bardzo mocne gorąco. Język jest już przeorany tym gorącem.
Mhm.
Ono się wzmacnia. Takie uczucie palenia wręcz się wzmacnia przy mówieniu.
Tak, tak.
Nie spodziewałem się tak mocnego sosu.
Ej, nie przypuszczaliśmy, że w ciągu tygodnia, nie całego tygodnia, może aż takiej mocy nabyć, nie? No powiem tak, to łyżeczka może być sroga.
Dobra, skończyłem spaghetti.
Myślałem, że też.
Ach.
Dobra. Trzeba zabić paleniem.
O.
Pożyczyłbyś jeszcze chusteczkę?
Ale rzeczywiście, nawet nie musisz oddawać bardziej.
No, dobra.
Daj mi, schowam.
Ja śmietany zapodam.
Odpal, odpal.
Kurde, no czuję go na flakach trochę. Muszę się już zagasić to.
Teraz też będę czuł, ja się boję, że mi nie może na ustach, w ustach mocno wzmocnić, ale no trzeba to już zagaszać. Zaraz wracam, tylko muszę sobie łyżkę umyć. O, wzmacnia mi na ustach, oj, wzmacnia mi na ustach.
No.
Ojej.
Sądziłem, że taki ostry będzie.
Też nie. Tydzień temu nie był taki ostry.
To co, lodówka go tak?
Tak. Kontakt z powietrzem i lodówka.
Serio? Ale tak mocno zrobiła to?
Aha. No jak widzisz, czasami są takie sosy, że bardzo szybko kurna zastają, a są takie, co w ogóle nie zastają, nie?
Mhm.
To widać należy do tego grona, co kurna swoją moc kurde bardzo mocno kurna ten podrasował.
Oj, oj, oj. Powiem tak, taka mi teraz myśl naszła, że kolega, który sobie kupił ten sos, który nam go użyczył, no może się dosyć zaskoczyć tą moc.
No właśnie, no właśnie, on...
Razem z tym, bo nie jestem w stanie go ujeść.
No, wiem, bo został.
Jest moc, prawda, kolego Barcie?
Tak.
No jest mocno, tego nikt nie zaprzeczy. Z tutaj obecnych.
Ale na szczęście już ta śmietana mi o dziwo poprawia dosyć.
No poprawia, no.
Oj, powiem wam, że jak mówię, to wypala, oj wypala.
No, jest smok, nie?
O.
Jest smok.
Na szczęście tutaj
Srogo.
Tak.
pomogła śmietana wszędzie ugasić. To czujesz, że tam jeszcze jest, ale śmietana czuje, że to gasi, działa zdecydowanie. Robimy przerwkę i za chwileczkę do was wracamy i będziemy podejmować już tutaj na tychże to łyżeczkach.
No.
Kolega bardzo zaznaczam, podejmie na wykałaczce, żeby przeżyć.
Właśnie, żeby przeżyć.
Okej, jesteśmy już z powrotem, doprowadziliśmy się jako tako do porządku. Nie widzicie tego, ale kolega tutaj Bart trochę tutaj się załzawił troszeczkę, dosyć ciężko to zniósł, ale jest tutaj z nami, kręcimy dalej.
No.
My też się ogarnęliśmy, bo jednak było to mocne dosyć, prawda?
Też, no było, bo też przyjął trochę sosu wokół, nie?
Tak, przyjął trochę za oko przez nieuwagę, mimo że widzicie, oczy ma tutaj dobrze zabezpieczone, ale i tak go tutaj nie ustrzegło.
Tak. Zgodzę się z tym.
Więc troszeczkę nas z nami pozamiatał, ale już jesteśmy w dobrej formie. Chyba już dostał. Tak, jest, udało się.
No, to teraz na poziomu mu daj, żeby potrzymał.
Do takiej odległości. Czekaj chwileczkę, mój przyjacielu. Dobry.
A jest...
Dobra, widzicie, tak tutaj to się dzieje, rozgrywa.
No, ja w tej...
Takie tutaj rzeczy się rozgrywają na waszych oczach. Oj, czyżbym trochę przegiął?
Nie, tak samo jest.
Jest tak samo?
Myślę, że...
Porównajmy.
No, myślę, że jest spoko.
<laughs> Porównajmy nasze porcje, Barcie. Okej, no to co?
Troszkę się różnią, ale cóż.
No, troszkę.
Zakręcisz, Barcie?
Oczywiście.
Więc chluśniem, aby nie uśnieć. 3, 4.
Round 2.
Słodkość?
Słodkość, no.
Bardzo słodko.
Trochę słodycz.
Przechodzi teraz pikantność.
Wow!
W ostrość, bym powiedział.
No!
O, gardło. Gardło.
Na usta, szczypie w usta wręcz.
O, mnie gardło zaatakowało.
Szczypiące, ostre, ostre.
O, fuck. Teraz goryczka już się wyłania. Z ostrością taką.
Jest bardzo, bardzo,
O, ale żar, ale żar.
Jest moc!
jest bardzo goryczkowate.
Jest moc na języku, w gardło wchodzi.
O, stary.
Smaku już nie czułem potem. Na początku tylko ta słodkość.
To jest hardcore. To jest hardcore, no.
Dajmy oceny.
No jeszcze nie zostanie, może czekaj, się rozwinie.
No, Bart, zapisz sobie, ty już możesz sobie bardziej zapisać.
O, czkawka. O, to już jest, znaczy, że... O kurde.
Ja przed chwilą miałem odruch na pewniejszego, ale nie wiem, czy to było widać, czy...
O kurde. Czkawka. Tego dawno nie było.
Już mam.
Dobra.
Wow.
Uuu!
Ale żere mi gardło.
No, on mi teraz też zaczął.
Muszę powiedzieć, że mimo małej dawki czuję też bardzo, bardzo
Ale to powiem ci, że ostrość jest kurwa diametralnie mocniejsza niż spaghetti.
dużą robotę w gardle.
Gardło tak boli.
No.
No nie ma jaj. To jest kurde ostrość.
Wow, język! Załatwia się język!
Boli gardło.
I gardło też!
Boli mnie gardło.
Gardło bardzo silnie uderza w gardło, muszę powiedzieć.
<coughs> Tak? Znaczy, się dziwię, że tobie.
Mówię, bardzo dobrze, że się zdecydowałem jednak na wykałaczkę.
Tak, mhm. Jest gorzej, o wiele gorzej niż zakładaliśmy.
No, bardzo.
Tak.
To gardło boli.
Wow! What fuck? Ja chyba teraz będę musiał dokończyć ten kefir!
Ja też. Ja u mnie ostrość, jakbyś zobaczył, jak jest u mnie ostrość, to byś się zdziwił, ile ja tam napisałem.
Tak.
O!
Można powiedzieć, że bardzo niedoceniany sos.
Ja...
No zdecydowanie.
O kurde, ale nie wytrzyma. Speedy Pete. Ja muszę łyżkę już. Przepraszam. Gardło mi wysiadło.
Podasz mi Sany?
O!
Dzięki.
Która jest moja łyżeczka? Chyba ta, prawda?
Tak, tak.
O kurde.
Jak?
Ja już napisałem ostrość, to powiem ci, że to jest jakiś hardcore, co napisałem.
Ja zaraz zobaczę w ranking, muszę ostrości popatrzeć dokładnie.
Musiałem też spojrzeć. Ale ta czkawka, co miałem, to już była gwarancja tego, co to musi być za ostrość. No nie ma lipy.
Jasny gwint.
I po 10... A pamiętasz, że łyżkę testowaliśmy tydzień temu, nie? Sany, nie? I to nie było tak hardkorowe w życiu. Pamiętasz, nie?
Aha.
I co, nie było, nie? Co to się po tygodniu stało niecałym?
Próbowałem się sobie to przypomnieć. No nie, na pewno tak nie było. Wiesz co było? Podobnie działał, ale tu jest moc razy 3,
Nie tak!
To widzę, że
4.
Nie działał podobnie, bo czkawki nie miałem.
Sany bardzo cierpi.
Bo to jest ból. Jakbyś... Dobrze, Bart, że nie wziąłeś łyżki, to byś kurde tu umarł.
Dobrze.
Nie byś tu umarł. Jaki to jest ból.
A, fuck, Mi się dziwnie zawinęła wokół. Dziwnie mi zawinęła rzęsa.
O kurde.
Bardzo mocny sos.
Hardcore.
Wyglądam chyba nie za dobrze, prawda? Nie za dobrze. Uff.
Wiesz, jak szybko mi to mleczna dolina załagodziła? Ta śmietana? Chłopie. 4 gryzy, 5 gryzów i ostrość zeszła z gardła.
Mi pomaga, ale słabo. Ale też dlatego, że mam już mało chyba.
Ale to jest, kurde... Ty nie wiem, no kolega Pity Pete, kurde, naprawdę nie wiedział, co robi, biorąc ten sos.
Mhm. Nie był świadomy.
Ale ten sos jest dlatego hardkorowy, bo tu jak widzicie, nie widzicie, ale Sany czytał, pisze ekstrakt z papryki, czyli ekstrakt z chili jest tu dany, nie? Dali go tu więcej chyba niż w sosie, kiedy przed YouTube'em go testowaliśmy, nie? Dlatego jest hardcore. A czy pisze w oryginalnym wskazie, że jest ekstrakt? To jak pisze pepper extract, nie? To wszystko wyjaśnia Sany, nie?
No.
Ekstrakt, obecność ekstraktu wyjaśnia wszystko, nie?
Dochodzisz już, Sany, do siebie?
Nie.
Dochodzę, ale język cały czas jest tragedia.
No to jest straszne.
Mike raczej w swoim stylu to odczuł, ale widać, że też ten sos zrobił na nim duże wrażenie.
Mocno. No. Dużo, dużo. Jak musiałem już sobie pomóc. Nie ma lipy, no nie ma lipy.
Nie ma lipy, panowie.
W tym momencie po raz pierwszy kończymy pierwszą część wyzwania.
Tak jest.
Pierwszy raz mamy taki system, rozdzielamy to.
Odcinek na...
Show
Wyzwanie na dwa odcinki.
się teraz skończył, czyli pierwsza część tego odcinka, można powiedzieć.
Czyli test, jak to nazywa.
Test się skończył. Za chwilę przejdziemy do podsumowania, aspekt stricte recenzencki, ogarniemy się troszeczkę i wracamy do was.
Link do tego filmu macie w opisie pod filmem, albo gdzieś tutaj się pojawi odnośnik, nie? Ale musicie mieć wyłączone adnotacje.
Dokładnie, więc jakoś tutaj to załatwimy ten temat, żebyście mogli mieć odnośnik do tego filmu.
Więc ci, co nie interesuje ich ten aspekt recenzencki, widzimy się w następnym wyzwaniu, trzymajcie się. A ci, co chcą zobaczyć, jak wycenimy ten sos dokładnie, zapraszamy do drugiego filmu.
Tak jest.